Pokój i dobro. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Rozpoczynamy przeżywanie Wielkiego Tygodnia. Szczyt liturgii w Kościele, Święta Świąt, wszystko to, co najważniejsze. Spróbujemy, aby podczas tego Wielkiego Tygodnia towarzyszyły nam także ikony, niezwykłe obrazy, okna na wieczność. Ikony, które pomagają nam zrozumieć głębię tego wszystkiego, co wydarzyło się w Jerozolimie, co uczynił dla nas Jezus i jakie w tym wszystkim jest moje miejsce. Pierwszą ikoną, bo w Niedzielę Palmową na samym początku każdej liturgii będzie poświęcenie palm. I tam czytamy Ewangelię o wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy. I są takie ikony, które pokazują ten wjazd do Jerozolimy. Jest ikona ze szkoły Rublowa, są inne ikony i spróbujemy przyglądnąć się tym ikonom. Żeby widzieć te ikony dobrze, rozumieć, trzeba wziąć do ręki Pismo Święte. Ja także chcę się posłużyć Ewangelią z Ewangelii Łukasza o tym wjeździe. Posłuchajmy fragmentu tekstu. Gdy był już blisko Betfage i Betanii, w pobliżu góry zwanej Oliwną, wysłał dwóch uczniów z poleceniem: idźcie do wsi, która jest przed wami. Wchodząc do niej, znajdziecie przywiązanego osiołka, na którym nikt jeszcze nie siedział. Odwiążcie go i przyprowadźcie. A jeśli was ktoś zapyta, dlaczego go odwiązujecie, odpowiedzcie: Pan go potrzebuje. Wysłańcy poszli i zastali wszystko, jak im powiedział. Gdy odwiązali osiołka, jego właściciele pytali: czemu go odwiązujecie? Odpowiedzieli: Pan go potrzebuje. I przyprowadzili go do Jezusa. Następnie narzucili na osiołka swoje płaszcze i posadzili na nim Jezusa. Gdy jechał, rozkładali swoje płaszcze na drodze. Kiedy zbliżał się już do podnóża Góry Oliwnej, cały tłum uczniów, radując się, zaczął głośno sławić Boga za wszystkie cuda, które widzieli. Wołali: chwała temu, który przychodzi jako król w imię Pana, pokój w niebie i chwała na wysokościach. Niektórzy faryzeusze z tłumu mówili do niego: nauczycielu, upomnij twoich uczniów. On odpowiedział: mówię wam, jeśli oni umilkną, kamienie będą krzyczeć. Tyle fragment Ewangelii według Łukasza. Spróbujmy zobaczyć tę ikonę wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy. Ona ma kilka warstw.
Ta najgłębsza warstwa, tło, proszę zwrócić uwagę, tam są trzy ważne elementy. Jest góra, jest drzewo i są zabudowania Jerozolimy. To coś nam przypomina z innych ikon. To przypomina nam chociażby te symbole z ikony Trójcy Rublowa. To są symbole, za którymi ukrywa się tajemnica Boga Trójjedynego. Wysoka góra bardzo często ma jeszcze rozpadlinę. To jest symbol Ducha Świętego, bo z tej rozpadliny tryska woda życia. Drzewo to jest symbol Chrystusa. Chrystusa, który zawiśnie na drzewie. I zabudowania Jerozolimy, dom, budynek, to świątynia, w której przebywa Bóg. To świątynia izraelska. I te trzy elementy są bardzo istotne, bo tajemnica wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy, ona dokonuje się dzięki właśnie woli Boga. Boga, w którym ma udział i Duch Święty, Ojciec i Syn Jezus Chrystus. Nieco niżej widać Jezusa, który jedzie na osiołku. Proszę zwrócić uwagę, że Jezus na tym osiołku nie jedzie okrakiem, siedzi bokiem. Odziany jest w purpurę i w szatę błękitną, co symbolizuje, że jest Bogiem i człowiekiem. Ma wokół głowy aureolę z krzyżem, na którym jest wypisane słowo On, czyli jestem, który jestem, że jest Synem Bożym. I czyni gest błogosławienia. Tam on się jawi jako Pan, jako Kyrios, jako Zbawiciel, jako Wsiedzierżyciel, ten, który przychodzi, aby przynieść zbawienie całemu światu. Można sobie postawić pytanie, dlaczego Pan Jezus wybrał taki środek lokomocji, jakim jest osiołek? Czy nie było innych? Przecież jako król i władca mógł wjechać na koniu. Ale osioł to jest zwierzę biblijne i ma bardzo głęboką symbolikę. My często traktujemy osła dość negatywnie, w tym sensie, że przypisujemy mu bardzo złe cechy. Ale proszę pamiętać, na osłach w Starym Testamencie do Jerozolimy wjeżdżali królowie. Poza tym jedno z proroctw, które zapowiada Mesjasza, księcia pokoju, właśnie zapowiada go, że on wjedzie do Jerozolimy na oślęciu, źrebięciu oślicy. To jest bezpośrednio odniesione do Pana Jezusa.
Ale oślica czy osioł w Biblii to także symbol tych wszystkich, którzy są uciskani i ciemiężeni. To także jest symbol, że Chrystus nie chce spektakularnie, z potęgą, z mocą wjeżdżać do Jerozolimy, jak inni władcy, pełni pychy, pełni pogardy dla innych. On jest sługą wszystkich. I w tym ośle, w tym zwierzęciu takim z jednej strony bardzo odpornym, ale z drugiej strony bardzo pokornym, często bitym przez ludzi, często poniewieranym. On nie ma dużych wymagań pokarmowych, jest odporny na upały, a więc w tym klimacie Ziemi Świętej on tam bardzo dobrze się odnajduje. Ale w tym zwierzęciu można odnaleźć tych wszystkich, którzy są właśnie poniżani, którzy są słabi, o których się nie pamięta, którzy są pogardzani, bici. Właśnie Jezus chce dla nich być królem i Mesjaszem. Razem z nimi chce wjechać do Jerozolimy. Za Panem Jezusem zaraz idą apostołowie, bo Pan Jezus niejako ich wyprzedza. Wyprzedza ich w tym sensie, że On biegnie do tej Jerozolimy, aby wypełnić to, co się ma dokonać, czyli oddać życie, pokazać, jak bardzo kocha człowieka. I wreszcie jest świat Jerozolimy. Ci, którzy wychodzą naprzeciw Jezusa, ci, którzy chcą Go z jednej strony przywitać. Jedni kładą szaty przed Panem Jezusem. Wierzchnia szata to była najdroższa rzecz, jaką można było. I ci, którzy widzieli w Chrystusie Mesjasza, właśnie te szaty składali u Jego stóp. Ale wiemy, że są tacy, którzy są zgorszeni tym, co widzą. W jaki sposób, dlaczego Jezus tak jest witany przez innych, jako król, jako władca. I warto pamiętać, że ciąg dalszy tej Ewangelii jest już smutny, dlatego że Jezus zapłacze nad Jerozolimą. Dlaczego? Dlatego, że Jerozolima nie rozpoznała czasu swojego nawiedzenia. Jezus wjedzie do Jerozolimy, wjedzie do tego miejsca świętego, tam zostanie osądzony, tam zostanie skazany na śmierć i zostanie wyrzucony z Jerozolimy, wyrzucony poza miasto, aby umrzeć za cały świat jako największy złoczyńca. Dlatego kontemplując tę ikonę wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy, warto sobie takie chociażby proste pytanie postawić. W którym miejscu tej sceny ja się znajduję? Ikony są tak pisane, że zawsze jest miejsce na tego, który kontempluje tę ikonę, który patrzy na tę ikonę. W którym miejscu ja jestem? W jaki sposób ja odkrywam tego Jezusa w swoim życiu? Jakie On ma miejsce w moim życiu? Pozdrawiam wszystkich.
Hosanna, Hosanna.